Okej, moi drodzy, witajcie, cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Moje piękne, cudne znaki ognia. Zaczynamy, słuchajcie, z czytaniami na luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy, kochani. E, wspierajcie się, bądźcie dla siebie, jest to trudny czas, trudna energetyka wokół nas, nie jest łatwo, a więc ważne, żebyśmy wysyłali miłość do Wszechświata i do siebie nawzajem. Wspierajmy się bardzo intensywnie. Nie jest to łatwy czas dla nikogo. Dobra, kochani, zapraszam Was też do Instagrama Dominika Listarot. Wiem, że mi piszecie w komentarzach, że nie każdy z Was ma Instagrama. Zachęcam do zakładania. Tam robię czytania na pełnię, każdą na każdy nów robię czytania. Jest to dla mnie sposób łatwiejszy, żeby się z Wami komunikować i po prostu wstawiać posty. Szybciej to, a krócej to trwa niż tutaj na YouTube, ok? Dominika Listarot, poniżej macie link do tego Instagrama. Jeden jest publiczny, drugi jest prywatny. Zapraszam Was do tych obydwu kont. I co? Zaczynamy od baranków. Baranki. Zobaczmy, co dla baranka w lutym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Proszę o prowadzenie zgodnie z energią Wszechświata. Proszę o prowadzenie dla osób z intencją słuchających mnie. Mhm, okej. Baran. Luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Baran. Świat. Pięknie. Pięknie, ale piękne energetyki są, powiem Wam, dla niektórych znaków na luty. No, coś tu się dokonuje, co, coś tu się podsumowuje, kończenie cyklu. Przepraszam, mam czkawkę akurat na barana, nie wiem, jakiś przekaz. Um, koło fortuny, zmiana, zmiana <laughs> miejsca. Oj, barany, chyba co niektóre z Was za miłością a, zmienią miejsce zamieszkania, co? Zmienią miejsce zamieszkania, dosłownie tak to widzę, baranki. Nie dla Was piękne karty na, na luty. Nowa miłość, nowy związek, odrodzenie uczuć w związku, e, zmiana miejsca zamieszkania, myśl o wyprowadzce, myśl o przeprowadzce za granicę. Dosłownie tak to wygląda u barana. Bardzo dużo zmian, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe, mm, ale również miłość. Jesteście kochani, jesteście kochane, znajdujecie osoby, z którymi spędzacie dobrze czas, drogie barany, i tak to wygląda na luty. To, co jest trudne w lutym, tutaj e, widzę, że barany będą się wahały, czy rzeczywiście rzucać wszystko i jechać w nieznane dla tej miłości. Może co niektóre osoby będą miały osoby za granicą. Czy zostawiać to, co mam do tej pory, to, czego się dorobiłem, dorobiłam, czy iść w nowe. Karty pokazują, że barany zdecydowanie od lutego zmieniają swoją rzeczywistość, życie. Karty pokazują jakąś toksyczną relację też między rodzicami baranów a baranami. Widzę tutaj dziecko, jakby wy jako dziecko walczące o swoje, a rodzice dalej swoje. Widzę tutaj jakieś rozczarowanie postawą rodzicielską, wręcz um, Dla niektórych baranów może się to zakończyć separacją od rodziców w sensie kontaktów, brak kontaktu od rodziców, od, od opiekuna. Um, jakaś toksyczna sytuacja niefajna, a wy jesteście dalej postrzegani jako dzieci, drogie barany, mimo tego, że już dawno jesteście dorośli. Tak to wygląda. Widzę, że niektóre barany się odetną od tych osób. Tak to wygląda, no dobra, cudowności. Wspaniałe zmiany, wspaniałe zmiany, macie wsparcie od Wszechświata, świat, zobaczcie, jakie piękne karty. Idźcie za tym, wykorzystajcie ten luty. Jest dla Was, drogie barany. Także tak. Dobrze, sobie zobaczymy teraz, co tam u tych naszych lwów, co tam dla tych naszych lwów. Na luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Wow. Luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Lew, lew, lew. Dla lwa. Czytanie dla lwa. Lew, luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Lew, lew. Czytanie dla lwa. Proszę o prowadzenie. Sprawdzamy, co dla lwów. Piąteczka w tle. Mhm. Brak. Stagnacja. Decyzja do podjęcia. Kochankowie. Mag. Sąd ostateczny w miłości. Okej, a drogie lwy, to co widać na pierwszym pla- planie, a nie jesteście zadowoleni, nie jesteście zadowoleni z sytuacji finansowej, zawodowym w lutym. To tak jakby utknęło nam w czasie, jakby ta, ta sfera materialno-finansowa nie jest zadowalająca, nie jest wystarczająca, drogie lwy, i ona się niestety nie zmienia nam w lutym dla Was, ponieważ mamy tutaj czwóreczkę mieczy, piątkę denarów, która mówi, że na razie ten luty trzeba będzie przeczekać, zacisnąć pasa i niestety oddychać, żeby ta sytuacja materialna, finansowo-zawodowa się poprawiła. Na przyszły miesiąc może będzie lepiej, natomiast tu rzeczywiście e, mamy zastój, tak to wygląda. Natomiast to, co jest ważne w miesiącu dla lwa lutym, podjęcie decyzji a propos relacji, a propos relacji uczuciowej. E, to tak jakby trochę jest wybór między dwiema osobami, między dwiema ścieżkami. Chcę być singlem, czy chcę się angażować na sto procent w ten związek, który jest. Mm, widzę, że sporo e, lwów będzie wybierało związek, relacje, uczucia, miłość, e, powiązanie dusz, mm, zaręczyny, myślenie o wspólnej przyszłości, tak to wygląda, ale część lwów będzie się zastanawiało też, że dużo też traci, będąc w relacji. E, I widzę tutaj jakieś wahania takie, hmm, nie to, że nastrojów, tylko tak jakby um, ten związek byłby poświęceniem czegoś, co robiliście wcześniej. E, tak to wygląda, natomiast e, przepiękne uczucie miłości Was wypełnia w lutym, bycie kochanym mm, oraz znalezienie osób, które są zakochane w Was. Dosłownie tak, dosłownie tak. E, karty też pokazują, że macie kartę maga e, w odwrocie. Generalnie mag jest siłą kreacji. To, co myślimy, to, co chcemy, to się dla nas dzieje. Wy macie to w odwrocie, czyli Drogie lwy, zachęcam Was do tego, żeby wrócić do tego, co Wy macie w planach, co Wy macie w głowie, co Wy kochacie, za czym tęsknicie. Ożywcie to, żeby ten mag wiedział, co Wy chcecie i niech to dla Was się dzieje. Tak to wygląda. Uwaga, lwy, na czakrę gardła. Jak mówię, tutaj mamy stany zapalne, mm, poważne, powiedziałabym, na poziomie gardła coś ktoś nie może powiedzieć, coś ktoś coś usłyszał, utknęło w gardle, uważajcie na gardło. E, tak to wygląda. Dobra, i wszystkiego dobrego, drogie lwy. Do zobaczenia. No i co? Mamy strzelce. Mamy strzelce. I zobaczmy, co u tych naszych strzelców na luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, co dla strzelca, strzelec. Luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, strzelec. Luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, strzelec, proszę o prowadzenie dla strzelca. Proszę o prowadzenie dla strzelca. Proszę o prowadzenie dla strzelca, strzelec. Już sprawdzamy. Strzelec. Dziewiąteczka z sądem ostatecznym. Mhm. Strzelec, luty. Piękne karty. Jeśli chodzi o sprawy zawodowe, przepięknie Wam się to układa, drogie strzelce. Czeka Was dodatkowy przypływ gotówki, jakaś premia, podwyżka. Tego typu rzeczy się szykują dla strzelca w lutym. Zdecydowanie dobre wiadomości, jeśli chodzi o sprawy właśnie zawodowe, finansowe. Natomiast to, co się dzieje w relacjach, w uczuciach. Jest pewne podsumowanie dotychczasowych związków, relacji, które się odbyły, ale mam tutaj też zranioną osobę. Albo to Wy, drogie strzelce, jesteście zranione, zranieni, albo to Wy ranicie drugą osobę swoim byciem lub raczej niebyciem w relacji. E, tak to wygląda, także drogie lwy, jeśli macie partnerki, partnerów, no zobaczcie, ile poświęcacie czasu, ile nie. Widzę, że z, te, z tego powodu mogą być jakieś komplikacje w lutym. Widzę też bardzo ważną kobietę na drodze e, strzelca. W połowie lutego poznacie kobietę, ona będzie bardzo ważna. To będzie jakaś kobieta, która będzie dawała wsparcie, ciepło w sprawach właśnie relacyjnych, uczuciowych, na zasadzie przyjaciółki. Także drogie strzelcy, słuchajcie kobiet, zobaczcie, jaka kobieta do Was przychodzi ze świata astralnego, możliwe też w snach, i co ona Wam ma do przekazania. Karty również pokazują, że wokół strzelca jest dużo adoratorów, dużo adoratorek, e, tylko strzelca, no, raz, że są niektórzy w relacji, a dwa są wybredni. <laughs> Wybredne. Tak to wygląda na luty. Za dużo się nie będzie działo, drogie strzelce. Mamy tutaj w zasadzie en-, waszą energię buław, czyli ogień. No i mamy jedną tylko wielką arkanę, więc e, luty jako tako będzie w porządku, bez większych, poważniejszych zmian. Także, moi drodzy, życzę Wam wszystkiego dobrego. Wspierajmy się, oddychajmy razem, przesyłajmy energię miłości do wszechświata. No i co? Widzimy się niedługo. Trzymajcie się, buziaki, pa pa.